Cześć, nazywam się Marcin, skomentuję dzisiaj grę z Iglą, sezon 24, rundy czwartej grupy I, gdzie spotkali się ze sobą Natalia kamieniami czarnymi oraz Pietro kamieniami białymi. No i stoczyli oni między sobą bój, w którym bardzo wyraźnie było widać, dlaczego kluczowe w Go jest odpowiednie dobranie Joseki, jak jego właściwy wybór ułatwia grę, a jak niewłaściwy utrudnia. I jakie się z tym wiążą konsekwencje na resztę całej gry. To też, żeby nie przedłużać, rozpocznijmy od samego początku, ponieważ już w pierwszych ruchach podjęta została brzemienna w skutki decyzja przez czarnego. W tej bowiem pozycji mamy do wyboru kilka różnych wariantów, z których najczęstszy przedstawia się mniej więcej w taki sposób. Jest to Joseki, który na pewno wszyscy znamy. Ma ono pewne wariacje, ponieważ możemy jeszcze się rozwinąć na przykład taki troszkę aktywniejszy sposób. Tak jest nieco bardziej zachowawczo, ale też akceptowalnie. Tutaj natomiast wybraliśmy nieco odrębne Joseki o nieco rzadziej spotykanym przebiegu. Tutaj bowiem biały często się wydłuża w tym kierunku, czarny wówczas może się wzmocnić na D6. Biały jednak postanowił dokonać jeszcze innego wyboru. No i w tym momencie jest to Joseki dosyć rzadko spotykane. Jeżeli więc nie znamy go wystarczająco dobrze, aby grać ruchy na pamięć, no to tutaj już wymagane jest liczenie. No i liczenie takie dosyć nieprzyjemne, ponieważ wymagające jednocześnie określenia rezultatu, jaki będzie dla nas odpowiedni, zadowalający w dalszej części gry. To znaczy musimy naprawdę myśleć o takich bardzo, bardzo długofalowych konsekwencjach, co przy tak pustej planszy często bywa po prostu bardzo trudne i nieprzyjemne. W tym wypadku akurat właściwym ruchem byłoby wydłużenie się i z jednej strony nabranie większej liczby oddechów przez te dwa newralgiczne kamienie, a z drugiej strony wzmocnienie tych kamieni, na co prawdopodobnie biały by odpowiedział jakoś mniej więcej w ten sposób. Wówczas tego typu rezultat, tutaj ja sam też, szczerze mówiąc, nie znam tych sekwencji jakoś nie wiadomo jak dobrze. W każdym razie prawdopodobnie rezultat byłby bardziej zadowalający dla czarnego, pozwalałby mu nieco szerzej wyjść w kierunku centralnym, z mniejszą ilością straconych kamieni, z lepszą pozycją, z białym bardziej przygwożdżonym do narożnika. Tutaj oczywiście wariacji jest cała masa i no tak naprawdę każdy zawodnik może je przeliczyć po swojemu, w związku z czym Trudno jest nawet próbować rozważyć, w jaki dokładnie sposób ta gra mogłaby się rozwinąć, gdyby na którymkolwiek etapie tego Joseki, czy to czarny, czy to biały zagrałby inaczej niż w grze. Tutaj jednak pierwszy błąd popełnił czarny, no i wiąże się to z tym, że róg białego stał się nieco silniejszy niż czarny mógłby uzyskać. W taki bowiem sposób czarny bowiem ma cztery kamienie, z czego te wyższe kamienie są tak dosyć mocno wepchnięte w mur białego. To oznacza, że biały może w każdym momencie je przygwoździć, jak to zresztą robi ruchem w E6. No i nagle się okazuje, że pozycja czarnego jest taka mocno sypnięta, ponieważ te kamienie stoją bardzo nisko, ten kamień stoi oddalony, dlatego też wydaje się, że lepiej byłoby chyba zagrać czy to w taki sposób, już nawet ryzykując jakieś cięcia, czy to może mimo wszystko w taki sposób, aby to cięcie jakoś tam od razu zabezpieczyć. Tak bowiem znajdujemy się w sytuacji, kiedy czarny stracił teren, ponieważ widzimy, że narożnik białego jest bardzo spory, a wpływ również za bardzo nie zyskał. Co najwyżej jakoś tam być może w przyszłości będzie w stanie współpracować z kamieniem na Q3. Jego strata też nie jest jakaś porażająca, więc gra cały czas może być kontynuowana. No ale widzimy, że biały uzyskuje nie tylko terytorium w narożniku, ale również potencjalnie całkiem fajny wpływ do rozbudowy na lewej stronie. Widzimy więc, że z tej całej wymiany na pewno powinien cieszyć się biały. Jednak gra cały czas toczy się dalej, no a czarny podchodzi do kolejnego narożnika. Tutaj moglibyśmy się zastanowić, czy byśmy nie woleli jednak już troszeczkę redukować tej lewej strony i nie podejść od innego narożnika, no ale okej, to też jest akceptowalne, bo być może z kolei my sami sobie coś zbudujemy z innej strony. Gramy kolejne Joseki, gdzie tym razem to decyzja białego o wydłużeniu się do E18 jest nie do końca zrozumiała, ponieważ i tutaj ja prawdopodobnie wybrałem prostsze Joseki i zbudował kontrścianę, która wydaje się, że w bardzo, bardzo fajny sposób mogłaby potencjalnie współpracować z tymi kamieniami na szóstej linii. Wówczas ten wpływ wygląda niemalże idealnie. Gdybyśmy potem jeszcze uzyskali jako biały jakieś kamienie w tej okolicy, no to w ogóle byłoby już super, mega elegancko, prawda? Tak natomiast uzyskujemy jako czarny szansę do pokrzyżowania planów białego w jakimś tam stopniu.
Zdobywamy narożnik oraz uzyskujemy aji w postaci dwóch kamieni, które w przyszłości mogą jakoś tam posłużyć do osłabienia kamieni białego, czy to na górze, czy to z lewej strony. Tutaj błąd techniczny w postaci zbicia kamienia. Lepiej jest zagrać akurat w taki sposób, a to po to, żeby później ten ruch białego nie zagrażał czarnemu narożnikowi. W ten sposób ruch w B16, przepraszam, w B15 nie jest już sente, ponieważ czarny i tak będzie żywy w narożniku. W związku z czym tutaj taki błąd, o którym warto pamiętać na przyszłość. W tym natomiast miejscu można jeszcze dograć jeden kamień, gdyż w przyszłości całkiem możliwe, że będziemy chcieli uciekać w taki sposób, biorąc pod uwagę fakt, jak silny jest biały na lewej stronie, możemy nawet rozważyć właśnie zostawienie tego w taki sposób, czy też zagranie jakoś w taki sposób, aby zmusić białego do dogrania i wówczas na przykład zagrać coś tego rodzaju. Być może to jest też jakiś pomysł na grę, kto wie. Tutaj jednak czarny decyduje się na powrót do swego matecznika, wzmocnienie się we własnym narożniku, co ma pewnie jakoś tam równoważyć wpływy białego z lewej strony. Ok, jest to jakiś pomysł, w porządku. Gramy kolejne joseki. Tutaj no, dla nas nieprzyjemnym faktem jest budowa jeszcze kolejnej ściany przez białego, co z kolei oznacza, że białemu się już rysują takie dwie poważnie wyglądające strefy wpływów. To rodzi nam z kolei pytanie o to, czy aby na pewno powinniśmy wybierać takie joseki, które właśnie no, pozwala białemu na zbudowanie sobie ściany na linii N. Być może na przykład warto byłoby zagrać no chociażby to joseki, które widzieliśmy przed chwilką w lewym górnym rogu, aby po prostu uniknąć kontaktowości. Jeżeli biały będzie kontynuował tak jak widzieliśmy, no to wówczas problem z naszej perspektywy rozwiązuje się niejako samodzielnie, ponieważ teraz no, biały nie jest w stanie, jak widzimy, zbudować sobie takiej ściany, jaka się pojawiła w realnej grze. Tak natomiast widzimy, że z jednej strony biały cały czas można jakoś przypincerować i zagrozić redukcją naszej prawej strony, a oprócz tego no, ten wpływ wygląda zdecydowanie w nieprzyjemny sposób. Tutaj jeszcze czarny może oczywiście zagrać jakieś hane i próbować z jednej strony troszkę białego ograniczyć, a z drugiej strony zbudować sobie samodzielnie swoją prawą stronkę. Tylko że jak na razie do tego jeszcze do końca nie dochodzi, ponieważ biały wyczuwa timing i inwaduje w prawą stronę czarnego, dopóki tam jeszcze jest miejsce. W związku z czym Widzimy tutaj w tych dwóch narożnikach przykład no właśnie takiego nie do końca przemyślanego wyboru Joseki, kiedy czy to poprzez błędy techniczne, czy to poprzez błędy takie bardziej koncepcyjne, dajemy białemu przeciwnikowi naszemu oręż do rełki, co wcale nie było konieczne, ponieważ wystarczyło wybrać po prostu nieco inną sekwencję rozegrania i uniknąć problemów, które pojawiły się we właściwej fazie gry. Tak natomiast, no cóż, walka trwa. Tutaj biorąc pod uwagę tę dziurę, nie wiem, czy niebezpiecznie byłoby akurat podejść jakoś w ten sposób i potem ewentualnie zalepiać narożnik. No cóż, czarny jednak najwidoczniej uznał, że będzie sobie w stanie z tą słabością poradzić. Zamyka po prostu narożnik, ok, w porządku. Biały ucieka do centrum. Tylko pytanie, czy aby na pewno powinniśmy rozdzielać pojedynczy kamień na R13 w taki sposób, w zamian pozwalając białemu na rozwinięcie się do centrum. Być może akurat lepszym rozwiązaniem byłoby poczekanie z tym cięciem na R11 i wzmocnienie się w taki oto sposób, ponieważ teraz nie tylko budujemy sobie wpływ na dolną część planszy, co być może pozwoli nam jakoś zrównoważyć te wpływy białego w tej okolicy, ale również cały czas grozimy, że grupa białego nie będzie dysponowała przestrzenią oczną i przestrzenią do ucieczki do centrum, w związku z czym presja cały czas jest jakoś tam trzymana. Tak natomiast biały jest w stanie poświęcić jeden kamień w zamian za uzyskanie szerszego wyjścia do centrum, przy czym jeszcze odbija sobie kamień na P8, w związku z czym można powiedzieć, że nie traci on zasadniczo nic. Do tego jeszcze kształt czarnego okazuje się na tyle niestabilny, że biały ma szansę na jeszcze większą zdobycz dzięki ko, które to ko dla czarnego jest skrajnie, powiedziałbym, niekorzystne, dlatego że biały tutaj nie ryzykuje absolutnie niczym. Dla niego przegranie tego ko nie wiąże się praktycznie z żadną lokalną jakąś niedogodnością. Co najwyżej biały dogra sobie jakiś kamień tutaj, aby P8 nie sprawiało mu kłopotów i będzie szczęśliwy. Czarny natomiast w wypadku przegrania ko, no jego pozycja tutaj się troszeczkę zapadnie. W związku z tym widzimy tym bardziej, jak ważne było zapobieżenie tego typu nieprzyjemnościom oraz unikanie grania takich no właśnie nieprzyjemnych kształtów z dużą ilością cięć, ponieważ tutaj no właśnie trudno jest tak naprawdę znaleźć dobre remedium. Ok, możemy się cofnąć, zalepić, ale wtedy z kolei biały no może oczywiście zniszczyć nasz ostatni rezerwuar jakichś tam punktów wpływu, więc wydaje się, że i tak jest troszkę źle, i tak jest troszkę niedobrze.
No a tak natomiast czarny przechodzi do wyjątkowo niewdzięcznej walki, w której tak naprawdę trudno jest nawet znaleźć jakieś groźby ko. Być może akurat jakąś groźbą ko byłby manewr, który pokazywałem już jakiś czas temu. Być może też tego typu ruch byłby ruchem nieco godniejszym uwagi. Wydaje mi się, że biały prawdopodobnie by tutaj jeszcze odpowiedział. Tak natomiast widzimy, że biały nie tylko ignoruje tę groźbę, ale jeszcze jest na tyle bezczelny, że zwiększa stawkę ko. To znaczy musi on być naprawdę już bardzo mocno pewny, że to ko wygra, ponieważ w tym momencie jest on skłonny zawalczyć tak naprawdę już o sporą część prawego dolnego narożnika. Czarny więc nie ma za bardzo wyboru. Musi podjąć tę drugą już rzuconą rękawicę. A biały, jak widzimy, no ma bardzo poważne groźby ko, które poniekąd sami mu sprokurowaliśmy. Więc biały gra groźby, przy okazji zdobywając sobie punkty i też osłabiając kamień w C10. No a czarny musi kombinować. No i czarny dochodzi do wniosku, że gróźb ko to on tak za bardzo nie ma. No nie wiem, czy to jest właściwa diagnoza, ponieważ cały czas jeszcze możemy właśnie oprócz tego typu gróźb wyobrazić sobie, że ten ruch w pewnym momencie też się stanie sente, chociaż tutaj musimy też zaznaczyć, że ruch w C7 miałby większą wartość, gdyby kamień w H5, w H4 stał jednak w F5, tak jak pamiętamy wcześniej było pokazywane, ponieważ dopiero w tym momencie te dwa kamienie stwarzają ryzyko cięcia na D6. Tak długo natomiast, jak nie ma czarnego kamienia w F5, to biały nie musi się obawiać cięcia w D6. Dlatego też widzimy, jak ważne jest rozegranie odpowiedniego joseki. W tym bowiem momencie czarny po prostu nie ma argumentów, no i musi czekać na łaskę, na błąd białego, który jak widzimy no po prostu nie następuje. Kształt czarnego jest zaginany, jego punkty co nieco się zaczynają sypać, a do tego jeszcze trzeba właśnie zadbać o rozgoszczenie się w maju przeciwnika, chociaż tutaj akurat no ten ruch wydaje mi się no troszeczkę mimo wszystko powolny, gdyż jak widzimy biały może łatwo przyprzeć czarnego do muru. Być może lepszym rozwiązaniem byłaby jakaś szeroka ucieczka, być może otwarcie kolejnego frontu, uruchomienie Agi. Tak po prostu wydaje mi się, że czarny bardzo mocno kładzie uszy po sobie.
Biały bowiem, jak widzimy, bez ceregieli gra w sposób możliwie agresywny, nie uznaje żadnej taryfy ulgowej, no i czarny musi kombinować. Dzięki brakowi cięcia w C6 biały może sobie pozwolić na podwójne Atari. No i widzimy, że w tym momencie strefa, która jeszcze niedawno była przecież rezerwuarem punktowym czarnego, no sypie się niemalże jak domek z kart. Czarny ma masę dziur niezliczoną, słabości, których nie jest w stanie technicznie wszystkich zalepić. W związku z czym biały uzyskuje no jakąś horrendalną liczbę punktów, które jeszcze niedawno w ogóle powinno nie być, ponieważ jak pamiętamy, kilkadziesiąt ruchów temu, gdzieś jeszcze w tej okolicy, to biały był tym zawodnikiem, który powinien się obawiać, czy ta grupa będzie w ogóle w stanie tak łatwo przeżyć. Jak jednak widzimy, dzięki serii błędów technicznych, no biały z niczego uzyskał bardzo konkretną przewagę, która nie tylko działa na jego korzyść, ale jeszcze eliminuje jakiekolwiek marzenia czarnego o zbudowaniu jakiejkolwiek szerszej strefy wpływów. W związku z czym biały w tym momencie no, uzyskuje już naprawdę solidną przewagę i tak naprawdę nie ma za bardzo żadnych słabych grup, podczas kiedy czarny słabości cały czas ma potencjalnie no, dosyć dużo, co no, zdecydowanie gra na niekorzyść czarnego. Biały w tym momencie akurat mógłby prawdopodobnie pokusić się o jakieś cięcie, przynajmniej jedno, gdyż wydaje się, że uzyskuje on w ten sposób sentę, które by można byłoby właśnie jakoś tam wykorzystać w przyszłości do ataku na lewą grupę. To akurat nastąpiło, dlatego tutaj może skupimy się na rzeczywistym przebiegu gry, w tym sensie, że jeżeli będziemy grali w taki sposób, to wówczas możemy mieć uzasadnione podejrzenie, że te trzy kamienie nie będą nawet w stanie się obronić. Jeżeli bowiem zagramy w taki sposób, no to czarny musi być bardzo ostrożny na cięcie w N2. Musi je koniecznie zalepić, a to wówczas białemu stwarza okazję do jeszcze większego pognębienia tej lewej dolnej grupy.
Biały ostatecznie wybrał nieco mniej agresywny wariant, ale tak czy siak, no, jak widzimy, może być z niego zadowolony. W sumie wyszło niemalże identycznie jak tutaj. To też czarny w tym momencie uzyskuje jeszcze kolejny problem. Zauważmy znowu, strefa wpływów białego, która jest ultrasolidna, jeszcze niedawno miała być strefą wpływów czarnego. Teraz natomiast czarny musi walczyć o przetrwanie. Ucieka do centrum. Problem jednak polega na tym, że w centrum to tak naprawdę on sam, czarny, nie za bardzo dysponuje silnymi grupami, ponieważ ta grupa również jeszcze jest narażona na atak białego. To jest rezerwuar punktów białego, a ta grupa, jedyna grupa w miarę silna, jest dosyć daleko i w każdym momencie droga ucieczki może zostać po prostu odcięta przez białego, w związku z czym czarny tutaj, zamiast zdobywać punkty, tylko desperacko się broni przed stratą kolejnych. W związku z czym jak na razie w wypadku czarnego szanse na odrobienie rezultatu rysują się naprawdę marnie, zwłaszcza że teraz wydaje się, że te dwa kamienie mogą wpaść w sidła białego, przy czym jak pamiętamy pierwotnie to one, te czarne kamienie były kamieniami tnącymi. Biały, zdając sobie sprawę ze swojej przewagi, gra w sposób spokojny, zachowawczy, jest to zrozumiałe, ponieważ on i tak wygrywa. No ja być może jednak mimo wszystko pokusiłbym się o troszeczkę szersze zamknięcie swojego kształtu jakoś w taki sposób, ale dopóki biały jest pewny, że nie zabraknie mu punktów, to można grać i w taki sposób, w porządku. No cóż, wydaje się, że dopóki czarny jest w stanie uciec wszystkimi kamieniami swoimi do centrum i umożliwić im życie, to nadal łapie on jeszcze pewien kontakt punktowy z białym, nawet jeżeli przewaga punktowa białego w tych strefach, prawdopodobnie tych i tych, nadal jest dosyć wyraźna. Czarny bowiem poza pojedynczymi narożnikami no tak za bardzo nie posiada punktów. Zwłaszcza że biały ma plus 5 jeńców i komi, więc przewaga wydaje się być naprawdę, naprawdę pokaźna. Ale okej, to czarny cały czas jeszcze wierzy, że w tej grze da się coś osiągnąć. Tyle, że no znowu trzeba walczyć o życie.
I widzimy, co się dzieje. Otóż w rezultacie takiej no nieco dramatycznej pogoni i próbie ucieczki do centrum, biały uzyskuje bardzo, ale to bardzo niebezpieczne cięcie w H10, które bezpośrednio grozi śmiercią jednej z tych grup. Tak naprawdę biały mógłby podjąć już w tym momencie próbę wyoczenia czarnego. Wydaje mi się bowiem, że żaden z tych ruchów w tej, ani w tej, ani w tej okolicy nie będzie specjalnie jakoś czarnemu groził, to też, przepraszam, białemu groził, to też biały w tym momencie chyba nie musi grać tego głupiego trójkąta. Możliwe nawet, że biały mógłby sobie pozwolić na zagranie czegoś w tym rodzaju, aby potem właśnie uniemożliwić czarnemu zbudowanie dwojga oczu. Widzimy, że czarny najzwyczajniej w świecie nie ma po prostu miejsca na to, aby zbudować tutaj sobie życie, w związku z czym tego typu scenariusz byłby już totalną porażką ze strony czarnego, aczkolwiek czarny zdołał zauważyć te suji, które umożliwiają połączenie, no i pozostanie w grze. Biały zadowala się zdobyciem dosyć dużej ilości punktów w Gotę. Najwyraźniej bowiem policzył on, że rozgrywając solidne jose, utrzymuje on tak naprawdę cały czas pokaźną przewagę punktową, której czarny no, najzwyczajniej w świecie nie jest po prostu w stanie zmienić. Jak bowiem widzimy, nawet taktyczne sukcesy w postaci no właśnie zdobycia kamienia w H10 no cały czas nie zmieniają faktu, że to biały dysponuje no naprawdę pokaźnymi łupami, które, no przypomnę to jeszcze raz, bo warto podkreślić, miały być źródłem siły czarnego. Tymczasem wydarzyło się dokładnie na odwrót, z czym czarny no za bardzo sobie poradzić nie może i ponieważ gra już tak naprawdę powolutku zaczyna dobiegać do końca, no czarny bez jakiegoś naprawdę poważnego błędu białego nie jest w stanie nic zrobić, gdyż przewaga jego przeciwnika jest najzwyczajniej w świecie zbyt duża. Ruchy o wartości kilku, może czasem kilkunastu punktów, jakie w tym momencie są rozgrywane, no nie wpłyną w żaden sposób na końcowy rezultat, zwłaszcza że biały jeszcze prawdopodobnie dysponuje w tej okolicy pewną serią Aji, które mogą doprowadzić do tego, że biały będzie mógł może nawet stworzyć sobie jakieś seki dla tych trzech kamieni, co byłoby takim no już ostatecznym ciosem w rezerwuar punktowy czarnego. Na razie jednak nie uprzedzajmy faktów, jednak zwłaszcza teraz, kiedy jeszcze czarny tutaj sobie pozabierał oddechy, zwłaszcza teraz tego typu scenariusz jest szczególnie, szczególnie niebezpieczny dla czarnego. Gra powolutku dobiega do końca i tak naprawdę nie wydarzyłoby się tutaj już nic godnego uwagi, gdyby nie pewien no taki niepotrzebny, ale bardzo nieprzyjemny błąd, jaki wydarzył się w tym momencie, ponieważ tutaj czarny, być może zmęczony tym ko o jeden kamień, postanowił zignorować groźbę i najwyraźniej po prostu nie zauważył, że zagranie w E11 no, niszczy, zabija jego wielką grupę kamieni, którą z takim trudem ocalił. No tutaj oczywiście nie możemy mieć innego wyboru, jak tylko zagrać w taki sposób. No to jest no już natomiast taki no, ostateczny cios, nóż w plecy, który całkowicie no, niweczy nadzieję czarnego na jakikolwiek sensowny dorobek punktowy. Tutaj bowiem ko, jakie jest uruchomione w ciągu tej gry, no jest nie do wygrania. Jedyne, co czarny może zrobić, to znaleźć możliwie szeroką rekompensatę punktową, która to rekompensata znajduje się w tym miejscu. W związku z czym czarny zabija dosyć dużą liczbę kamieni, no ale jednak traci w rezultacie nieporównywalnie większą liczbę punktów, co też oznacza, że w końcowym rozrachunku biały wygrywa i to aż na 50 punktów, co jest rezultatem no, takim oznaczającym już naprawdę bardzo, bardzo solidne zwycięstwo. I widzimy, z czego to zwycięstwo się wzięło. Przede wszystkim na początku gry została popełniona seria błędów, które no troszkę wynikają z jednej strony z nieznajomości Joseki, jednak nieznajomość Joseki można co nieco zniwelować, o ile jeszcze przed wyborem Joseki jesteśmy w stanie sobie odpowiedzieć, co chcemy w trakcie gry osiągnąć. Prawda? Jeżeli bowiem chcemy doprowadzić do tego, aby w zamian za oddanie terenu uzyskać wpływ na centrum, no to powinniśmy właśnie grać ruchy, które nam to umożliwiają, takie jak ruch w tej albo w tej okolicy. Natomiast nie takie ruchy, które doprowadzają do tego, że nasza pozycja się sypie.
Na podobne pytania powinniśmy sobie byli odpowiedzieć przy kolejnych Joseki, zwłaszcza przy Joseki w prawym górnym rogu, które tylko, jak pamiętamy, wzmocniło pozycję czarnego, no i stanowiło już chyba taką jakby jedną z głównych przyczyn jego zwycięstwa, kiedy czarny nie był w stanie zniszczyć tych ultra solidnych wpływów białego. Seria walk na prawej stronie natomiast była potwierdzeniem bardzo wysokich umiejętności technicznych białego, gdzie czarny prawdopodobnie z jednej strony trochę nie kontrolował swoich kształtów, z drugiej nie doliczył pewnych tesuji, które no, działały na korzyść białego, no i jak widzieliśmy, tylko pogarszały sprawę, bo o ile już w tym momencie biały dysponuje pewną przewagą, no to jeszcze nie jest to przewaga miażdżąca, natomiast ta przewaga z każdą kolejną walką tylko rosła. W związku z czym od pewnego momentu, prawdopodobnie już gdzieś od tej walki, kiedy widzimy, że pozycja czarnego jest no po prostu w strzępach, podczas kiedy jeszcze, no jak pamiętamy, te 30 ruchów temu, to czarny był tutaj stroną dominującą. Widzimy, że to już dla czarnego tak naprawdę z tej gry wiele nie wyniknie, dopóki biały nie popełni jakiegoś poważnego błędu, no to gra jest nie do wygrania, a to jest dopiero czuban i to jeszcze taka wcześniejsza raczej niż późniejsza faza. W związku z czym no, w tym momencie pozostaje tak naprawdę tylko pogratulować białemu, ponieważ no, zagrał on naprawdę w sposób robiący wrażenie. Czarny natomiast no, w mojej ocenie powinien się skupić nawet nie tyle na Joseki, co Fuseki jako takim, na właśnie próbie odpowiedzi na pytanie, co chcemy osiągnąć w tej pozycji wyjściowej, w jaki sposób chcemy pokrywać swoimi kamieniami, ponieważ jak widzimy, no, do mniej więcej 40 ruchu tego typu pytania determinują cały przebieg gry. Z mojej strony taka jest to w tym momencie wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.